Kiedy ludzkość nauczy się miłości do Boga i bliźniego? Czekamy od dwóch miesięcy na objawienie znaku, które Matka Boża ukazała ojcu Oliveirze. W tym tygodniu w końcu Łukasz Gelasio, który nosi przepowiednie ojca Oliveiry, opublikował informację na temat znaku, który ojciec Oliveira otrzymał trzynastego października. To bardzo ważne, aby ludzie o tym wiedzieli, ponieważ Bóg nie przestaje dawać szansy na nawrócenie, ale to nasza ostatnia szansa na nawrócenie i osobiste spotkanie z Jezusem. Tak powiedział w swojej publikacji. Jak wcześniej opublikowałem, ojciec Oliveira otrzymał dwunastego marca wewnętrzną lokucję swojego anioła stróża, w której ogłoszono mu, że otrzyma jeszcze trzy objawienia do końca roku. Pierwsze z tych trzech objawień miało miejsce siedemnastego czerwca, gdy Matka Boża zapowiedziała na październik początek okresu wielkich ucisków. Powiedziała również, że da mu znak trzynastego dnia tego miesiąca, potwierdzając tym samym pewną prośbę Ojca. Drugie objawienie miało miejsce zgodnie z oczekiwaniami trzynastego października, kiedy ojciec Oliveira otrzymał znak, który mu został zwiastowany. Przedstawił sprawę swojemu dyrektorowi duchowemu, który uznał, że szczegóły powinny pozostać prywatne, ponieważ dotyczą kwestii osobistych. Niemniej jednak pozwolił mu ujawnić jedną informację publicznie. W pewien łagodny sposób kapłan doświadczył tego dnia zjawiska iluminacji sumienia. Wiele katolickich objawień zapowiada, że wkrótce wszyscy ludzie zobaczą jednocześnie i indywidualnie swoje własne grzechy i stan swojej duszy, tak jak widzi ją Bóg. To wydarzenie nazywane jest iluminacją sumień. W proroctwie Matki Bożej z Garabandal, najbardziej znanym na ten temat, zdarzenie, w którym to nastąpi, nosi nazwę ostrzeżenia. Objawienia zapowiadają, że będzie to straszny moment pełen bólu i żalu, ale także nawrócenia. Dobrzy i pokorni, zobaczywszy własne błędy, doświadczą wielkiego żalu, a ich miłość do Boga wzrośnie. Zły i dumny natomiast będą go jeszcze bardziej nienawidzić. Aby przeżyć ten moment lepiej, musimy być odpowiednio przygotowani, regularnie przystępując do sakramentu spowiedzi i rozwijając cnoty, zwłaszcza pokory. W swoim wpisie kończy słowami: Trzecie objawienie, które było zwiastowane przez anioła Ojcu, miało niedawno miejsce dwunastego grudnia i będzie tematem mojego kolejnego wpisu. Więc Łukasz Gelasio ujawni nam, jakie było trzecie objawienie, które otrzymał ojciec Oliveira i które miało miejsce dokładnie w dniu Matki Bożej z Guadalupe. I ten znak, który otrzymał ojciec Oliveira, jest naprawdę bardzo ważny. Na początku powiedział to swojemu dyrektorowi duchowemu, który poprosił, aby nie ujawniał szczegółów, ponieważ dotyczyły sprawy prywatnej kapłana, ale pozwolił mu, aby ta informacja stała się publiczna.
W pewien łagodny sposób trzynastego października kapłan przeżył wstępną fazę tego, co będzie ostrzeżeniem, znane jako zjawisko iluminacji sumienia. To, że ojciec Oliveira doświadczył ostrzeżenia, nawet w łagodnej formie, stanowi potężne potwierdzenie wartości misji, jaką Bóg powierzył temu kapłanowi. Musimy go uwzględnić w naszych osobistych modlitwach, adoracjach i świętych mszach, ponieważ czas jeszcze ukaże pełnię misji ojca Oliveiry. Mimo że to objawienie już zostało przekazane przez Matkę Bożą w Garabandal, bądźmy roztropni i gotowi jak panny mądre z Ewangelii, aby Pan nie zastał nas śpiących. Ojciec Oliveira nie otrzymał potwierdzenia, że dzień iluminacji sumienia nadchodzi, ale doświadczył tej iluminacji, a proroctwa mówią, że wszyscy my również przez nią przejdziemy. Podczas doświadczenia ostrzeżenia osoba zobaczy swoje życie przemykające jak film, a co najważniejsze, zobaczy stan swojej duszy, co wielokrotnie jest bolesne. To bardzo istotne, ponieważ ludzie poczują swoje grzechy. Zobaczą stan swojej duszy tak, jak to widzi Bóg. Czuję, że ten dzień jest bliski, ponieważ ludzkość jest bardzo zagubiona i cierpi nadmiernie. Ludzie, którzy dziś nie pragną żałować, nie chcą szukać świętego rozgrzeszenia ani nawracać się, bardzo będą cierpieć. Bo ci dobrzy i pokorni, w obliczu własnych błędów, doświadczą silnego uczucia skruchy za popełnione grzechy i zniewagi wobec Boga, a ich miłość do Boga wzrośnie. Jednak źli i pychli, przeciwnie, będą go jeszcze bardziej nienawidzić. Osoby, które teraz nie szukają nawrócenia, spowiedzi i nie przygotowują się, poczują w swojej duszy piekło, ponieważ tam, w piekle, znajduje się tylko nienawiść. Bóg jest miłością i miłosierdziem. Spróbuj spojrzeć w głąb siebie, w swoje sumienie. Jednym z największych skarbów, jakie możemy posiadać, jest spokojne sumienie, ponieważ spokojne sumienie przynosi nam pokój. Znajdź kapłana, może nawet na rozmowę czy duchowe kierownictwo. Odkryj przed nim, w czym potrzebujesz wskazówek, ponieważ czasami nie zdajesz sobie sprawy, że to, co robisz, jest poważne. Ale wciąż jest czas. Postaraj się prowadzić życie eucharystyczne. Nie masz pojęcia o sile każdej świętej mszy celebrowanej na świecie. Anioły zstępują w czasie mszy, adorując Jezusa we wspólnocie z Kościołem i w każdej chwili anioły uwielbiają Pana. Święty, święty, święty. To moment o niepojętej mocy. W duszy eucharystycznej szatan próbuje, ale nie może opanować owej duszy, ponieważ jest ona osłonięta siłą i mocą Eucharystii. Ksiądz powiedział, że w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zobaczymy przerażenia. Nie strach, będą to przerażenia.
Musimy się przygotować, musimy prosić o opiekę naszej Pani. Musimy jeszcze bardziej zjednoczyć się jako katolicy. Musimy przestać oceniać siebie nawzajem, przestać źle mówić o sobie nawzajem i zjednoczyć się w modlitwie. Proszę Cię, podziel się tym filmem, aby więcej osób mogło zdobyć świadomość. Zostaw swój komentarz i lajka, ponieważ w ten sposób YouTube rozumie, że ten film jest ważny i pokaże go większej liczbie ludzi. Módlmy się razem. Panie Boże, Ojcze Miłosierny, dziś klękamy przed Tobą, zjednoczeni w poszukiwaniu Twojej orientacji i miłości. Słysząc o objawieniach i proroctwach, czujemy pilną potrzebę bycia z Tobą zgodnymi. Nasza Pani, ukochana Matko, wstawiaj się za nami i za ludzkość. Rozważając nad nadchodzącymi uciskami, prowadź nas swoim światłem. Prosimy o moc dla księdza Oliveiry, narzędzia Twoich wiadomości. Niech jego objawienia obudzą w nas świadomość miłości, którą powinniśmy poszukiwać. Przypatrując się przebudzeniu sumienia, z pokorą przyjmujemy drogę spowiedzi i żalu. Niech w obliczu prawdy odnajdziemy pokój w Twoich ramionach. Drodzy Panie, ochroń nas przed zapowiadanymi wyzwaniami. Niech rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zostanie podjęty zjednoczonymi sercami w modlitwie i miłości bliźniego. Prowadzeni Twoim światłem, obiecujemy dążyć do życia eucharystycznego, umocnieni w komunii z Tobą. Niech ta modlitwa dotrze do serc tych, które muszą obudzić się na Twoją łaskę. W imię Jezusa ufamy w Twoją miłosierdzie. Amen.